Cześć, z tej strony ja szalony Let's Player, Let's Player. <laughs> To jest nasza świąteczna seria. Mapka lamimy w parkurze. Nie, żartuję. Świąteczna przygoda. Tak. Nastrój świąteczny. Środek maja, jakiego maja? Środek kwietnia, świąteczna mapka. Takich rzeczy nie mogło zabraknąć na moim kanale. Ha, ha, ha. Mapka jest od twórcy. The Michał 3. 3, 2, 1. Zaraz wybuchną creeper pewnie. Tak, mapka 3, Michała 3, 2, 1, który lubi creepery. Który wyjątkowo lubi creepery. Spierdzielać creepery, spierdzielać creepery. Co tu robi specjalnie? Michał! Tak, to on robi na 100% specjalnie. Od Michała, to jest specjalna mapka od Michała, który lubi creepery. I ja spadam do tych creeperów, które on lubi. Ja sobie do środka też pewnie... Pewnie nie zapisałem checkpointa, co nie? Ale przecież patrz ile creeperów, Boże! To jest checkpointa pewnie nie zapisałem, bo jestem kupą, nie zwracam uwagi na checkpointy. Dobra, dobra. Tu nie ma checkpointa? Nie, nie ma, nie ma. Ups, tylko tutaj, tylko tutaj! Już miałam właśnie tam przeskoczyć. Dobra. Idziemy trochę dalej przeskoczyłem. O! Co my tu mamy? Chodźmy na dół. Chodź, co my tutaj mamy? Zdobądź wszystkie 5 kolorów kluczy. Zakaż na kluczu po postawieniu. Ach. Dobra, chodźmy po kolei. Najpierw niebieskie. Musimy znaleźć kolor niebieski. Najpierw kolor niebieski. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? No, Michał! Ty ćwoku! To nie był checkpoint, co nie? Michał, ty ćwoku! Już wchodzisz na wkuwać już woli właśnie myślę, czy przypadkiem nie wywalić wszystkich materiałów z tego, ale nie zrobię tego. Dla moich widzów wszystko co najlepsze. Dobra, chodźmy po niebieskie klucze. Dobra. Czyżby? Nie. O, prezenty! Lizaki. Co? Zjem. O! Skoczyłem!
Przeskoczyłem. Tym razem nie. Michał. Ale przyznacie, że on nawet w zwykłym, normalnym, nudnym, zwykłym parkurze takim jak ten wymyśla takie super rzeczy. Matko jedyna. Mapki Adventure i Escape. Bo jeżeli oglądaliście wszystkie filmy na moim kanale, to wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli oglądaliście wszystkie odcinki na moim kanale, to na 100% wiecie, o co mi chodzi z tymi mapkami, że to jest super. Ci ludzie się starają. A zwłaszcza on, Michał. Dobrze. Wpada tą szatańską płytkę. To mi wpadł na tą szatańską czerwoną żółtą płytkę, zwaną w kosmos. I pierwszy klucz. Jest! Jest dużo prezentów plus jeden klucz. I dwa ciastka. Przyda się. Ten kluczyk. Niebieski. Możemy składać. Bum! O, <coughs> po prostu wciśniemy przy okazji. Drugi jest czerwony. Idziemy po czerwony. Czerwony, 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 czerwony. Tu jest. Tu jest, tu jest. Jedzmy ciastko i idźmy po czerwony klucz. I będzie zarobiście. No, trzeba coś przeskoczyć. O, prezent! Nie, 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 nie. Tylko jedna wyspa? Boże, Michał! Spokój, daj spokój, Michał. Tylko jedna wyspa, co zrobiłeś. Co zrobiłeś, Michał? Dobra. Michał, co zrobiłeś?
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi.
Michał. Michał. Co on tak mówi? Co?
Nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka.
Jak to jest do tej skrzynki? A tu skoczył.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia.
Trzeba było tutaj skoczyć i tutaj. Ciekawe, komu to wystarczyło. O, przynajmniej mamy prezenty i czerwony klucz. Na razie to był najprostszy klucz.
Czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń.
Dobra. Matku, niedługo będzie ten holenderski żółty klucz. Bum! Jej! Teraz zielony. Gdzie jest zielony? Tutaj. Idziemy po zielony. Zjedzmy ciastko, idziemy po zielony. Czy przypadkiem to nie było trochę za głośno?
Dobra, pewnie na 100% będę musiał ten materiał wyrzucić, bo pewnie coś głupiego się stanie. I super, czyżbym mógł tutaj tak skoczyć? Michał, ty cholerderski. No tak wkurza już powoli. Nie wkurzaj mnie, Michał. Jeszcze zrezygnuję z tego. Dobra, prezenty. Żeby było jeszcze więcej parkurów? Pewnie. Czemu nie? Parkury są jest najlepsze. Jeżeli wypadnie, to założę się na 100%, że jeżeli wchodzę do pod łóżko, to creepery. Kurde, skąd ja to mogłem wiedzieć? Teraz takie przypomnienie z poprzedniego odcinka i z kilku poprzednich minut. Wspomnienie tego, ile razy creepery mi wyskakiwały, jak wciskałem checkpointa. Wspomnienia się przypominają. Dobra, co mamy teraz zieloną dźwignię? Ole! Nie! Teraz ta żółta. Chciałam skoczyć. Skoczyć, zcheatuję. Cheatowałem. Tak ktoś mnie zcheatował, a nie ja kogoś. Ha, ha, ha. Mądra gra słów. No kurczę, czuję się, jakbym był... Jak to nazwać, no. Bym był narciarzem, o! O, wyskoczyłem wreszcie. Nie, nie. Robimy to na game modzie. Mówię wam, robimy to na game mode. Bo ja nie chcę 15 tysięcy razy robić tego samego. Skoczyć nie mogę. Nie będę tego klikać. Nie będę. To. Co, weźmiemy sobie jedną moją roślinkę szybkości 4 na... Ja w ogóle tam to jest. 70% szybciej. No tam będę mógł szybciej wchodzić na górę. Ha, ha, ha.
Dobra, możemy wziąć survivala. Mamy klucza. Michał! Michał! Tak mnie wkurza ten Michał. Jej! Miło. Dobra, teraz idziemy po fioletowy klucz. Sprawdzę, ile nagrywamy. Prawie 10 minut. Dobra, czyli sobie chyba zobaczymy tylko, co tam odblokuję na tam klucz i dalej nic nie będę robić już. No będzie trzeci odcinek. Będzie miał. Kurde, czy nie umiem skakać? Chodź, poczekajcie, czekajcie, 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 czekajcie. Ja znajdę, jeżeli zrobię coś takiego. Jest! Tak, to było jednak proste. Najmniej parkura było w czerwonym kluczu. Amen. Wreszcie mam fioletowego klucza i wszystkie prezenty. Jeszcze. Ulala. Tworzyło się coś tutaj. Patrzcie, ile mechanizmów. <laughs> Michał! Michał! Nie wiem, wkurzasz. Dobra, odłóżmy te potki, już się mi nie przydadzą. To jest tak chamsko zostawić tych utrudnienia. Checkpoint numer 8. Ja T! Checkpoint numer 9 już widzę. Nie widzę więcej prezentów. Ciastka. Dobra, nie wiem ile. Serio nie wiem, ile nagrywamy. Ale przejdziemy tego ostatniego parkura i nie możemy tutaj spaść. Czy? Co? To było zcheatowane. No nie trolują. Safe.
Nikt dzisiaj nie obraża się.
Michał! Ile razy ci już mówiłem, że mnie wkurzasz? Miejmy nadzieję, że jak najwięcej. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej.
Lubię patrzeć,
Wiem, że te skoki, które są tutaj, są tylko proste po prostu.
pada śnieg, jak w białym śnie.
A prezenty? Nie wiem, tam doskoczył na 100%. Uznajmy to, że ha, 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 wyskoczyłem na 100%.
Cały jest.
Zjedzmy to.
Dziś pan Andersen cieszy się, bo wszyscy dziećmi są, gdy staje się biel,
Jest. Jest. Dobra. To jeszcze teraz.
Wyszli z baśni,
Nie lubię wysokich sufitów. Nie właśnie.
A no tak, znowu trzeba zrobić to. Podwójny double skok. Albo
Pada śnieg,
spróbujmy tak o.
puszysty śnieg.
No. Nie lubię tego.
Lubię patrzeć,
Dobra, wyskoczyłem.
tak cicho spływa w dół. Pada śnieg.
Dobrze, nie muszę tego robić na początku. <laughs> Jest. Jestem na miejscu tam, gdzie powinienem być. Point dziewiąty i zakończymy w tym momencie ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie za niepowtarzalny nastrój świąteczny w środku marca! Dobra, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pa!